Witam, 7 rano, ogolić się trzeba. Golimy się dzisiaj standardowo maszynką na połówki zwykłych standardowych żyletek Prowe. Jest to polska maszynka wykonana z tytanu, trzyczęściowa. Dosyć łagodna, w sam raz do codziennego golenia. Pędzel Yaqi Sagrada Familia z nabitym mydłem niemieckim Tabac w wersji wege. Do pielęgnacji twarzy po goleniu Fine cytrusowe i Afta żel po goleniu. Takim zestawikiem się dzisiaj ogolę. Można powiedzieć, że nie mam za dużo czasu. Dopiero co wstałem, żeby doprowadzić się do porządku, gdyż przede mną dzisiaj zwykły dzień pełen zajęć. Jak to w życiu bywa, trzeba zacząć od ogolenia się. Mydło całkiem fajne, wydajne. Parę zwinnych ruchów. Jak widać, elegancka, fajna piana jest wyrobiona. Nie potrzeba wcale długo tracić czasu na wyrabianie piany, tylko w miarę szybko wyrobić. Starać się używać w miarę jednego sprawdzonego mydła. <clears throat> Podobnie jak maszynki. Maszynka Prowe robi dobrą robotę. Dokładnie, skutecznie goli. Dobre mydło, maszynka. Sprawdzone kosmetyki. Możecie mi wierzyć, więcej do szczęścia nic nie potrzeba.
Jeszcze jestem trochę zaspany, dopiero co wstałem z wyrka ciepłego. Jak to bywa, jeszcze nawet kawy nie wypiłem. Skoczyłem, nawet widzicie, koszulki zapomniałem <laughs> założyć. Jak to się mówi, prosto do łazienki, żeby się ogolić. Przy okazji włączyłem kamerkę i nagrywam filmik. Tak nawiasem mówiąc, nazywam się Mariusz Golidełko, a kanał 7 rano. O, pierwsze przejście za mną. Tutaj jest jakaś krostka, ale jej nie naruszyłem. Mydło Tabac, mimo że już jest w wersji bez talu, bez dodatków zwierzęcych, tłuszczów, to goli bardzo fajnie. Zapewnia fajny poślizg. Nie ma problemu. Żyletka, właściwie połówka jej zamącona do tej maszynki to Lord. Lordy produkowane są w Egipcie. Myślę, że to jedne z lepszych dostępnych na rynku żyletek. Oprócz żyletek marki Persona. Lordy są dla mnie super żyletkami.
W tej chwili golę się pod włos. Jak widzicie, żeby się szybko, fajnie ogolić z rana, gdy nie ma dużo czasu, nie trzeba sięgać po jednorazówkę czy inny plastikowy wynalazek typu maszynka systemowa. Maszynką na żyletki również jesteśmy w stanie fajnie, szybko się dogolić. Ważne, żeby to była maszynka, która sprawdza się na naszej twarzy. Dobrze, fajnie goli, w miarę łagodna, żeby nas nie podrażniała, nie zacinała. I będzie dobrze. Taką maszynką jest maszynka, którą właśnie się golę. I co najważniejsze, jest to polska maszynka polskiej produkcji. Firma nazywa się Stando. Produkuje rzeczywiście świetne maszynki, które cieszą się powodzeniem nie tylko w Polsce, ale i za granicą.
No, maszynka jest, tak jak wspomniałem, łagodna, skuteczna i robi to, co powinna, czyli fajnie goli. Później po goleniu, poza wizją wyczyszczona będzie. 10 minut jestem, panowie, ogolony. Teraz twarz pod zimną wodę. Lodowata woda. Uuu. Jeżeli ktoś uwielbia lodowatą wodę, to właśnie takową przed chwilą prosto z kranu miałem. Dzisiaj, jak widać, szybkie golenie, bez zbędnej celebracji. Nie o to chodzi. Nie zawsze mamy czas, prawda? Inni użytkownicy już za drzwiami tuptają, czekają na swoją kolej, żeby skorzystać z łazienki. Niech sobie poczekają chwilę jeszcze. Woda fajna, amerykańska, o świetnym cytrusowym zapachu, świetnie twarz dezynfekuje po goleniu. Super właściwości, polecam. Ostatnio była do dostania na Barber Company. Barber Company to sklep z Wrocławia, który zajmuje się handlem takimi akcesoriami, choćby takie wody po goleniu. Mają również maszynki, pędzle, wszelkie akcesoria do tradycyjnego golenia. Cóż, świetnie jestem ogolony. Zapach obłędny, cytrusowy. Super. Naprawdę jeszcze mam dwie flachy w zapasie. Jeżeli będę miał możliwość, dokupię następną, bo jest ta woda tego warta.
Sprawdzam efekty. Jest świetnie, naprawdę. Wszędzie gładko. Ta maszynka jest stworzona w sam raz dla mnie. Tak myślę nieraz. Bo nie ma lepszej maszynki i skutecznej, łagodnej. I o taką maszynkę mi zawsze chodziło. Fakt, tytan, wiadomo, droga maszynka, ale była warta wydania tej pieniędzy, by czerpać przyjemność i radość z golenia. Afta jest to amerykański żel po goleniu o żelowej, takiej właśnie niebieskiej konsystencji. On fajnie się wchłania w twarz, nawilża, także jest fajny. Ops, przewrócił się, ale podnieśliśmy. Tak to się prezentuje. Jest jeszcze zielona Afta. To jest wersja fresh, niebieska. No i cóż, jestem świetnie ogolony. Życzę wszystkim równie udanych, szybkich, fajnych goleń i uciekam do swoich zajęć. Życzę wszystkim dużo dobrego, dużo zdrowia i super udanego dnia. Pozdrawiam. Cześć.